Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj idziemy sobie do lasu polatać meteorem. Zobaczymy, jak się będzie latał, bo jeszcze nie latałem w lesie nigdy. Także ja idę na miejscówkę i za chwilę widzimy się na miejscu. Tutaj lekki wiaterek dzisiaj mamy. Mam nadzieję, że tam w lesie nie będzie jakoś mocno wiało, żeby mi tego drona nie znosiło na drzewa gdzieś albo na gałęzie. Dobra, ja już jestem prawie na miejscówce. Jeszcze może ze sto metrów mi zostało do celu. A no i oczywiście mamy ze trzy stopnie teraz. No i jak zwykle zapomniałem rękawiczek wziąć. Zawsze to by trochę cieplej było. Dobra, już jestem praktycznie na miejscu. Już wam pokazuję, jak to wygląda. No tutaj będziemy sobie latać. Ja idę właśnie tam, gdzie teraz wam pokazuję. Mamy tutaj pole startowe, trochę takie szersze, żeby nie przywalić na starcie w żadne drzewo. To ja się rozpakuję i zaraz się widzimy. Mamy tutaj takie lądowisko, na którym będziemy startować, lądować, żeby nie startować w tych liściach, bo szkoda, szkoda drona i szkoda śmigiełek uszkodzić. Dobra, zakładam pierwszy pakiet i próbujemy, zobaczymy, co nam tutaj się uda wylatać w tym lesie. Żebym tylko drona gdzieś nie rozwalił, jakieś gałęzie albo w liście, żebym gdzieś nie wpadł. To takie gałązki, teraz o tej porze roku to będzie słabo, będą słabo widoczne. Dobra, dron jest. Dobra, to sta- startujemy. No to poleciałem. Ha, fajnie. Już jest na gałęzi. Dobra, dron jest cały, zapomniałem sobie akro włączyć. Chciałem w trakcie startu przełączyć i poleciał mi do góry. Dobra, teraz akro mamy włączone od razu. Ubieramy gogle i lecimy jeszcze raz. Dobra, teraz jest wszystko tak, jak powinno być. No, w liście znowu.
Dobra, jeszcze raz. No, efekty są fajne. No tylko w gałązki znowu nie wlatywał. Po słońcu to jest słabo widać. Ja coś czuję, że dzisiaj się nagonię za tym dronem. Dobra, lecimy, bo wymienimy mu bateryjkę. No jest wiatr, dość mocno ściągamy. Muszę go cały czas kontrolować. Dobra, jest. Śmigła są całe po tych gałęziach? Całe są. No i zapomniałem sobie oczywiście włączyć nagrywania. I dwie, trzy minuty poszły. Ale to nie jest, już uruchamiamy. Lecimy dalej. Przed chwilą, że coś konkretnie w gałęzie przywalił.
Telemetry lost.
A na szczęście nic się mu nie stało. Mam jeszcze pięć bateryjek, a dwie bateryjki weźmiemy sobie. Polatamy może tutaj w koło stawów. Na pewno będzie bezpieczniej. Przynajmniej po grobach, tak żeby do wody nie wlecieć. No, tu mam coś, bateryjkę jedną uszkodzoną. Nie wiem, czy nam tu wejdzie w ten koszyk. Dobra, jest.
Telemetry recovered.
Dobra, startujemy.
Nie chcę, że za bardzo odlatywać za daleko, żeby za nim nie gonić. Co chwilę, o, teraz było blisko płatków. No, tu był następny pode mną trochę. No, było blisko. Dobra, wracamy. Wymiana i lecimy dalej. Popatrzcie, jak go ściągam, muszę kontrolować cały czas. Dobra, zwolnij. I jest. Co mi się tu powłączało? Jakieś menu. Dobra, to jest bateryjka. To jest piąta bateria. Także lecimy jeszcze dwie. Pełny następną. Idziemy na, po polach polatać na chwilę. Trochę zwolnimy, odlecimy trochę dalej. O, tutaj jeszcze bardziej wieje w tym miejscu. Aż czuć, jak go znosi. O, tu. Robimy nawrotkę i wracamy. I jeszcze kawałek z powrotem. Dobra, z powrotem na wymianę. Dobra, założymy ostatni pakiet. Wylatamy go jeszcze tutaj w lesie, a dwa pakiety sobie pójdziemy na pola polatać.
Co to obraz mi się przyciął? No, wleciałem w liście. No właśnie tak czasami marzę, jak wystartuję, to zetnie obraz, muszę chwilę czekać, zapomniałem o tym. Nie, no chyba mu nic nie będzie. Jakiś listek gówno. Dobra. Uruchamiam się, uruchamiam, dobra. O, co to było? Startuję, wystartował w tych liściach, dobra. Nie wiem, o co tam zahaczyłem nawet. Niby tam nic nie było, przynajmniej tak mi się wydaje. Lecimy na zwiady, zobaczymy, co to tam było. O co, o co to mogłem przywalić? Gdzie to była ta gałąź taka wykrzywiona? To było tutaj. Przyleciałem górą. No i, o, to jest też, ale to takie drobne gałązki, ja tam dość konkretnie przywaliłem. Dobra, wracamy, bo słaba bateria. Zbijam, zbijam wszystko i lecimy na pola polatać. Chociaż dwie bateryjki tam wylatamy. Dobra, rozłączamy, chowiemy baterię i idziemy gdzieś na pola polatać. A jak macie takie lądowisko i chcecie je szybko złożyć, to tam sobie jedną ręką od góry, od dołu, jedną ręką od dołu, drugą od góry. Tylko przekręcamy i składamy. Można trochę poprawić. No i lądowisko złożone. Dobra, ja już spakowany. Idę sobie teraz na pola polatać. Mam jeszcze dwie bateryjki, tak jak mówiłem. Wylatam je, naładuję. Może coś jeszcze nagram później, ale to zobaczę.
A jeszcze mnie korci, żeby odpalić tego drona tutaj na stawach. Polatać chociaż nad tymi groblami, ale kurde, dzisiaj za, dzisiaj za mocno wieje. Boję się, że gdzieś mi go zdmuchnie i wpadnie do wody. A nie chciałbym stracić dronika. Dobra, jestem już na miejscu. Ale wiatr taki się ruszył teraz, że nie wiem, czy się będzie dało latać. Spróbuję nim wystartować, zobaczymy, czy się uda. A czemu on mi tak pole... Dobra, działa. Jak mówię, spróbujemy polatać, ale nie wiem, czy to coś z tego będzie, bo za mocno wieje. A, gogle jeszcze muszę załączyć. Nie włączyłem sobie. Dobra, gogle mamy. Spróbujemy, zobaczymy, czy coś się będzie dało polatać. No już od razu po starcie czuć, że go nosi strasznie. Co to mam bateryjkę nie naładowaną? trzy i pół już ma, powinno być naładowana. W jedną stronę spoko, tam chyba wieje. Zobaczymy z powrotem, czy się dało wrócić. Oj, ciężko. Strasznie, nosi tak go postawię cały czas. Dobra, muszę wylądować. O, nie mogę trafić. Dobra. Dobra, już wiem, czemu miałem baterię rozładowaną. Bo te wszystkie baterie, na których latałem, wrzuciłem sobie do jednej kieszeni, mam teraz wymieszane. Ech. Dobra, nic, może trafimy na którąś, co była naładowana. Nie, dobra, wiecie co, to nie ma sensu. Za mocno wieje, boję się go trochę puszczać. Także to już by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i pozdrawiam, na razie.